mister Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na najnowsze podsumowanie wydarzeń z rynku kryptowalut. No a ostatni tydzień zaczęliśmy od ogromnych spadków, przede wszystkim na największych indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych. No a oczywiście tak duże spadki na indeksie S and P pięćset musiały pociągnąć za sobą w dół samego Bitcoina, a także cały rynek kryptowalut. Natomiast oczywiście końcówka tygodnia już była nieco bardziej pozytywna i świeciliśmy się mocniej na zielono. Także w tym materiale oczywiście podsumujemy najciekawsze wydarzenia z rynku kryptowalut, porozmawiamy nieco więcej o samym Bitcoinie i postaramy się sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest się już czego obawiać, biorąc pod uwagę, że mamy połowę kwietnia, no a tak naprawdę od kilku miesięcy jesteśmy w dosyć mocnym trendzie spadkowym. Idąc dalej, podsumujemy również raport od Glassnode'a, czyli raport od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No a w dalszej części materiału przedstawię Wam również swoją teorię na temat tego, co wywoła potencjalne przejście do trendu wzrostowego, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, a także cały rynek kryptowalut. No i oczywiście na koniec podsumujemy inne najciekawsze wiadomości z rynku kryptowalut, które pojawiały się w ostatnich dniach, także jest tutaj naprawdę kilka ciekawych informacji. Także ja chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. No a teraz nie tracimy czasu i przechodzimy do rzeczy. A więc był to kolejny tydzień, który stał pod znakiem potencjalnej wojny handlowej, no i rozpoczęliśmy go oczywiście od ogłoszenia dodatkowych ceł kontrujących na ponad sto krajów z całego świata przez Donalda Trumpa. Także oczywiście był to kolejny krok w stronę niepewności na rynkach finansowych. No i jak dobrze wiemy, inwestycje niepewności nie lubią, także obserwowaliśmy dosyć duże spadki, które spowodowały, że cena bitcoina w pewnym momencie spadła nawet do siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, co oznacza korektę o ponad trzydzieści procent od szczytu, który wybiliśmy jeszcze w okolicach połowy stycznia. No i oczywiście tak duże spadki na samym Bitcoinie nie mogły przejść bez echa, jeżeli chodzi o drugą największą kryptowalutę na rynku, czyli o Ethereum, które sięgnęło ceny tysiąca czterystu pięćdziesięciu dolarów. Także tu oczywiście trzeba zdawać sobie sprawę, że jest to poziom A T H ustanowiony jeszcze w roku dwa tysiące osiemnastym. Natomiast tak na początku chciałbym jednak wszystkich trochę uspokoić, ponieważ nie należy zapominać, że tak duże spadki na rynku kryptowalut oczywiście były spowodowane ogromnymi spadkami na indeksie S and P pięćset. No i tutaj prawdziwi giganci ze świata światowych finansów, jak Microsoft, Nvidia czy też Apple, zdążyli stracić w tym samym okresie nawet trzydzieści czy czterdzieści procent swojej wartości, jak to miało miejsce w przypadku Tesli Elona Muska. Także tutaj na pewno należy zachować pewnego rodzaju ostrożność. No i jeżeli obserwujemy tak duże spadki na największych indeksach giełdowych, no to po prostu nie mogło odbić się to bez echa na samym rynku kryptowalut.
Dobra, więc jeszcze może zanim przejdziemy do tematu samego Bitcoina, powiedzmy sobie, co wywołało ten pozytywny efekt na koniec ubiegłego tygodnia, który zaowocował nam wzrostami tak naprawdę zarówno na rynku S and P pięćset, jak i na rynku kryptowalut. No a mieliśmy ku temu oczywiście konkretne powody. No i pierwszym głównym z tych powodów jest pauza w wojnie handlowej ogłoszona przez Donalda Trumpa na najbliższe dziewięćdziesiąt dni, co ma być czasem na rozpoczęcie negocjacji z poszczególnymi krajami. Także to jest oczywiście pierwsza rzecz, natomiast nie jedyna, ponieważ zaczęły się również pojawiać w sieci informacje mówiące o tym, że Fed jest potencjalnie gotowy do tego, aby rozpocząć akcję stabilizacji rynku. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak czytać tego typu artykuły, no to chodzi tu pokrótce o potencjalny dodruk i zwiększanie płynności na rynkach finansowych. Natomiast teraz już możemy przejść do samego Bitcoina, który po spadku do okolic siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów aktualnie zalicza dosyć spore odreagowanie, no i zbliżamy się aktualnie do osiemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację samego Bitcoina, no to ja przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że aktualnie jesteśmy w momencie cyklu, kiedy to do kolejnego z halvingów pozostaje dokładnie tysiąc osiemdziesiąt dni, co pokrótce oznacza, że właśnie zbliżamy się do momentu, kiedy to będziemy równy rok po halvingu. No i tutaj dla przypomnienia, ostatni halving miał miejsce dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także teraz spójrzmy sobie na model Stock to Flow, gdzie na wykres cenowy Bitcoina mamy nałożoną ilość dni pozostałych do halvingu. No i jestem przekonany, że jeżeli już kiedyś widzieliście ten model cenowy, no to bardzo szybko jest tutaj dostrzec pewnego rodzaju zależności, jak chociażby co do momentów, kiedy to Bitcoin wybija kolejne szczyty, a także zalicza, y, dołki po wybiciu tych szczytów. Natomiast na tym nie będziemy się na tym etapie skupiać i chciałbym tylko Wam, y, przedstawić swój punkt widzenia, no bo oczywiście jeżeli ktoś będzie chciał porównywać bieżący cykl do tego z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to faktycznie może dojść do niepokojących wniosków, ponieważ na tym samym etapie ostatniego roku cyklu, no jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no to cena Bitcoina była już w okolicach sześćdziesięciu tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o początek kwietnia, także byliśmy bardzo blisko, e, A T H, które zostało ustanowione w listopadzie na poziomie sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. No i faktycznie, chcąc nałożyć bieżący cykl na to, co działo się cztery lata temu, moglibyśmy dojść do wniosku, że jesteśmy bardzo blisko potencjalnego szczytu. Natomiast czy na pewno? No właśnie, to pytanie myślę, że warto sobie zadać, ponieważ jeżeli sprawdzimy, jak sytuacja wyglądała, ale nie w ostatnim cyklu, tylko w tym poprzednim, który zakończył się w styczniu roku dwa tysiące osiemnastego, no to tutaj, y, te wnioski mogą być zgoła inne, ponieważ jeżeli sprawdzimy, jak wyglądało zachowanie Bitcoina właśnie w tym ostatnim roku, jeżeli chodzi o tamten cykl, no to możemy zauważyć, że jeżeli chodzi o ten sam etap roku, czyli mówimy tutaj o połowie kwietnia, początku połowie kwietnia, no to jeżeli chodzi o rok dwa tysiące siedemnasty, no to przykładowo dwunastego kwietnia cena bitcoina wynosiła około tysiąca stu osiemdziesięciu dolarów. Także zauważcie, że jeżeli chodzi o rok dwa tysiące siedemnasty, mimo to, że cena w kwietniu wynosiła niespełna tysiąc dwieście dolarów, nie stanęło to na przeszkodzie, aby w styczniu cena urosła nawet do dziewiętnastu tysięcy dolarów. A o tym, dlaczego moim zdaniem jest naprawdę duża szansa, że ta druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego piątego to będzie prawdziwy rajd w wykonaniu Bitcoina, powiemy sobie za chwilę. Natomiast ja na tym etapie chciałbym zaprosić Was do obejrzenia mojego ostatniego materiału, gdzie dokładniej przyjrzałem się sytuacji Ethereum, czyli sytuacji drugiej największej kryptowalucie na rynku. No i oczywiście w tym materiale już nie będę się powtarzał, także serdecznie zapraszam Was do odpalenia tego materiału. Dobra, więc teraz przejdźmy pokrótce do raportu od Glassnode'a, czyli do raportu od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i mam tutaj dla Was garść naprawdę ciekawych wykresów, a także statystyk. No i po pierwsze w raporcie mamy wskazanie na winowajcę ostatnich spadków, czyli na zmianę polityki, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. No i mówimy teraz przede wszystkim o polityce nastawionej na po pierwsze osłabienie dolara, po drugie na obniżkę stóp procentowych, no a także po trzecie na obniżkę wydatków fiskalnych, jeżeli chodzi o rząd Stanów Zjednoczonych. No i idąc dalej, pierwszy wykres, który wskazuje nam ten raport, pokazuje nam oderwanie się korelacji Ethereum od samego Bitcoina, ponieważ jak widzicie, tak naprawdę do początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego te dwa wykresy były dość mocno skorelowane, natomiast to, co wydarzyło się w pierwszym kwartale bieżącego roku, no myślę, że ogólnie rozminęło się z oczekiwaniami większości inwestorów. No i oczywiście w raporcie mamy również wskazanie na powody tej zmiany trendu. No i mówimy tutaj przede wszystkim o napływie nowego kapitału, który to w ostatnich miesiącach został dość mocno ograniczony. No jeżeli porównamy sobie napływ tego kapitału od upadku F T X-a jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, no to możemy zauważyć, że jeżeli chodzi o market cap Ethereum, pojawiło się tutaj sześćdziesiąt jeden miliardów nowych dolarów, natomiast w przypadku Bitcoina było to blisko czterysta siedemdziesiąt miliardów. No i warto odnieść to do wartości początkowych, ponieważ w przypadku Bitcoina ten wzrost był o blisko sto dwadzieścia procent, także wygląda to dosyć pokaźnie, natomiast w przypadku Ethereum ten wzrost to zaledwie trzydzieści procent.
A jeżeli już mówimy o wpływach oraz wypływach nowego kapitału, no to jeżeli sprawdzimy, jak wyglądała sytuacja Ethereum i Bitcoina na przestrzeni ostatniego miesiąca, no to możemy zauważyć, że w przypadku Bitcoina oczywiście te wpływy są dużo mniejsze niż przy ostatnich wzrostach, natomiast dalej ten bilans to sześć miliardów na plusie, natomiast w przypadku Ethereum jest to sześć miliardów, ale na minusie, także widać tutaj, że inwestorzy bardzo niechętnie patrzą w kierunku samego Ethereum. No i oczywiście jeżeli mówimy o słabym performanceie Ethereum, no to nie sposób nie powiedzieć sobie słowa o altcoinach. No i tutaj jeżeli chodzi o altcoiny, no to mamy wskazanie przede wszystkim, że od szczytu wyznaczonego pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego przy market capie w wysokości jednego biliona dolarów aktualnie zaliczamy ponad trzydziestoprocentową korektę. No i oczywiście jeżeli cały market cap altcoinów skurczył się o ponad trzydzieści procent, no to tak w przypadku tokenów E R C dwadzieścia, czyli tych działających na łańcuchu Ethereum, ten, ten performance wygląda bardzo, ale to bardzo słabo. No i tutaj jak widzicie taka jedna ciekawostka, tylko i wyłącznie sektor tokenów giełdowych radził sobie lepiej od samego Bitcoina, natomiast tak naprawdę większość sektorów altcoinowych na przestrzeni ostatnich trzech, czterech miesięcy radzi sobie naprawdę, ale to naprawdę słabo. No a teraz już wracając stricte do samego Bitcoina oraz Ethereum, mamy fajne porównanie pokazujące nam wskaźnik M V R V, czyli jest to wskaźnik pokazujący, czy aktualni posiadacze Bitcoina, czy to Ethereum są aktualnie na plusie, czy też na stracie. No i po pierwsze możemy zauważyć, że jeżeli chodzi o to, jak ta sytuacja wyglądała w poprzednich cyklach, no to było to dosyć zmienne, czyli mieliśmy okresy, kiedy to Bitcoin radził sobie lepiej od Ethereum, natomiast zaraz po tym przychodził okres, kiedy to Ethereum w swoim performanceie wyprzedzało Bitcoina, natomiast ta sytuacja zmieniła się mniej więcej na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli na początku bieżącego cyklu, no bo tak naprawdę od tego momentu Bitcoin ciągle radzi sobie lepiej od samego Ethereum, no i nie mieliśmy tutaj żadnych zmian w tym pierwszeństwie. No a jeżeli zastanawiacie się, aha, no i jeszcze jedno, oczywiście biorąc pod uwagę, że to M V R V jest na korzyść Bitcoina, no to aktualnie jest na korzyść od ponad osiemset dziesięć dni, co wskazuje na najdłuższy taki okres w historii. No i oczywiście na tym wykresie widać, że do połowy roku dwa tysiące dwudziestego ta sytuacja wyglądała bardzo podobnie, natomiast później mieliśmy wybuch potencjalnego alt sezonu. No pytanie, czy i tym razem sytuacja się powtórzy, no bo mamy tutaj również wskazanie na winowajcę tej zmiany tendencji. No jeżeli chodzi o to, o moment, od kiedy Ethereum radzi sobie gorzej od Bitcoina, no to niestety wszystko wskazuje na to, że tym punktem przełomowym był tak zwany the merge, czyli moment, kiedy to Ethereum przeszło z konsensusu Proof of Work na konsensus Proof of Stake, czyli tak w dużym uproszczeniu Był to moment, kiedy Ethereum, nowe Ethereum przestały być wydobywane za pomocą koparek kryptowalutowych. Także no pytanie, jak ta sytuacja się rozwinie, biorąc pod uwagę, że ten negatywny trend w przypadku Ethereum utrzymuje się od dłuższego czasu. Natomiast na pewno na plus e, możemy zakwalifikować informacje z ostatnich tygodni, gdzie osoby odpowiedzialne za projekt Ethereum tak naprawdę no widać, że chcą coś zmienić, ponieważ już w tym oraz najbliższym miesiącu planowana jest aktualizacja sieci Pectra, która ma pomóc w rozwoju sieci Ethereum. No jakby tego było mało, to również kilkanaście godzin temu sam Vitalik Buterin e, przedstawił nową roadmapę e, mówiącą o tym, że Ethereum w najbliższych tygodniach oraz miesiącach będzie skupiać się na rozwoju prywatności. Także no na pewno są to informacje stricte pozytywne, natomiast czy pomogą w zmianie trendu, jeżeli chodzi o sam projekt Ethereum, no o tym przekonamy się w najbliższych tygodniach. No jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie, no to ja jestem zdania, że Ethereum będzie miało swoje pięć bądź nawet dziesięć minut jeszcze podczas bieżącego cyklu. I na sam koniec mamy jeszcze wskazanie, że najbardziej cierpią na ostatnich spadkach oczywiście inwestorzy krótkoterminowi, których aktualna cena zakupu wynosi około dziewięćdziesiąt trzy tysiące dolarów. Także biorąc pod uwagę, że aktualna cena bitcoina waha się w okolicach osiemdziesięciu trzech tysięcy dolarów, no to jesteśmy na dość sporym minusie. No i oczywiście biorąc pod uwagę takie odchylenie standardowe, no to potencjalne bardzo mocne wsparcie jest wyznaczone na poziomie siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, czyli jest to, można powiedzieć, że poziom, od którego właśnie się odbiliśmy. A jak ciężkie były ostatnie miesiące dla rynku kryptowalut, niech świadczy to zestawienie za ostatnie sześćdziesiąt dni, jeżeli chodzi o projekty z pierwszej setki market capu. No i tutaj warto zwrócić uwagę przede wszystkim, że jeżeli chodzi o projekty, które zanotowały w tym okresie ponad dwudziestoprocentowy wzrost, no to mamy ich zaledwie dwa. Natomiast jeżeli spojrzymy na projekty spadkowe, no to projektów, które w tym okresie straciły ponad czterdzieści procent swojej wartości, mamy przynajmniej kilkanaście, także oczywiście ta sytuacja na tą chwilę wygląda bardzo słabo, natomiast teraz powiedzmy sobie, dlaczego istnieje naprawdę bardzo duże prawdopodobieństwo na odwrócenie tego trendu wręcz w najbliższych tygodniach. No i pierwszą taką pozytywną informacją jest ta z dziesiątego kwietnia, mówiąca nam o tym, że inflacja w Stanach Zjednoczonych spadła do dwóch i czterech dziesiątych procenta. No i tutaj przede wszystkim warto zauważyć, że powróciliśmy do poziomu z września roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, po którym to inflacja znowu była w trendzie wzrostowym. Natomiast teraz wygląda na to, że sytuacja jest poniekąd opanowana, no i uda się utrzymać tą inflację w granicach dwóch czy trzech procent, bo jeżeli spojrzymy na indeks True Inflation, no to on wskazuje nawet inflację na poziomie jeden przecinek cztery procent, także wygląda to dosyć pozytywnie, no i daje nadzieję na to, że kolejne odczyty również będą niższe. A jeżeli mówimy o dobrych odczytach z danych gospodarczych w Stanach Zjednoczonych, no to automatycznie zwiększa nam to szansę na potencjalną obniżkę stóp procentowych już w najbliższych miesiącach, no bo jeżeli chodzi o spotkanie, które ma się odbyć na początku maja roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no to aktualnie już ponad czterdzieści procent inwestorów zakłada, że stopy procentowe zostaną obniżone już na najbliższym spotkaniu. No tutaj tylko nadmienię, że bodajże przy materiale, który nagrywałem dla Was dwa tygodnie temu, było to zaledwie dwanaście procent inwestorów, którzy zakładali obniżkę już na najbliższym spotkaniu. No teraz jest już to blisko czterdzieści procent inwestorów. Natomiast oczywiście jeżeli chodzi o spotkanie kolejne, które ma się odbyć w okolicach połowy czerwca, no to tutaj tak naprawdę już większość rynku wątpliwości nie ma. No i pojawia się tylko pytanie, o ile Fed obniży te stopy procentowe, czy będzie to dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt punktów bazowych. A jeżeli mówimy o potencjalnej obniżce stóp procentowych, no to mówimy również o potencjalnym zwiększaniu płynności. No a tak jak pewnie wszyscy wiecie, od dobrych kilkunastu miesięcy jest sukcesywnie zmniejszana na wszystkich rynkach finansowych, co pokrótce tworzy ciężkie środowisko do wzrostów na wszystkich rynkach finansowych, no a przede wszystkim na tych rynkach ryzykownych, jakim bez wątpienia jest rynek kryptowalut. Natomiast tutaj również mamy kolejne pozytywne informacje, ponieważ no bez wątpienia cena bitcoina jest skorelowana do globalnego indeksu pieniądza M dwa w obiegu. No i tutaj warto zauważyć, że ta ilość pieniądza M dwa w obiegu zosta- rozpoczęła zwiększanie już jakiś czas temu. No i wszystko wskazuje na to, że Bitcoin powinien podążyć e, jej śladami. Pojawia się jedynie pytanie o tą korelację i o to opóźnienie, no bo to oczywiście nie jest tak, że dzisiaj Fed uruchamia drukarki, no i dzisiaj rozpoczynamy wzrosty, tylko mamy tu pewien okres bezwładności. No i najwięcej analityków wskazuje nam, że najlepsza korelacja jest przy stusiedmiodniowej bezwładności, co wskazywałoby nam na potencjalne wybicie już na początku maja bieżącego roku, także to może być informacja stricte pozytywna, a jeżeli dołożymy do tego informacje z ostatnich godzin mówiące o tym, że Fed jest gotowy do tego, aby stabilizować rynki, wygląda na to, że ta przyszłość maluje się naprawdę w jasnych barwach. No a to oczywiście nie wszystko, ponieważ ja już wielokrotnie na tym kanale wskazywałem Wam na korelację Bitcoina z indeksem dolarowym, czyli mówimy tutaj o indeksie D X Y. No i teraz wystarczy, myślę, że chwilę popatrzycie na ten wykres, no i łatwo można wyłapać tą odwrotną korelację, czyli pokrótce zawsze w momentach, kiedy to dolar się umacnia, jest to ciężkie środowisko dla samego Bitcoina, natomiast historycznie zawsze, kiedy to dolar się osłabiał, Bitcoin nabierał rozpędu i wybijał nowe szczyty. No i tutaj, jak widzicie, na samym indeksie D X Y również mamy pozytywne ruchy na przestrzeni ostatnich tygodni, patrząc z perspektywy rynku kryptowalut, ponieważ indeks ten właśnie zaliczył korektę z blisko stu dziesięciu punktów do aktualnych, y, nieco ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu punktów. Także jeżeli weźmiemy pod uwagę tą korelację, o której mówiliśmy sobie przed chwilą, no to wszystko wskazuje na to, że najbliższe tygodnie powinny być dobre lub nawet bardzo dobre dla samego Bitcoina, a także całego rynku kryptowalut. Dobra, więc powiedzieliśmy sobie o potencjalnym scenariuszu dla rynku kryptowalut na najbliższe tygodnie, a więc teraz pokrótce podsumujmy inne najciekawsze wiadomości, które spływały do nas z rynku w ciągu ostatnich dni, no i będziemy zbliżać się ku końcowi, a więc na pierwszy ogień niech pójdzie wypowiedź od pana Larry'ego Finka, czyli C E O BlackRocka. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest BlackRock, no to jest to przede wszystkim największy fundusz inwestycyjny na świecie, no a ten C E O w ostatnich dniach wspomniał, że nie wyklucza osunięcia się amerykańskiej giełdy o kolejnych dwadzieścia procent. No tutaj oczywiście nie ma co mieć wątpliwości, jeżeli na indeksie S and P pięćset zanotowalibyśmy kolejną korektę o kolejne dwadzieścia pięć procent, no to na pewno byłoby to jednoznaczne z wejściem w recesję. No i jeżeli już mówimy o recesji, no to warto odnieść się do portalu Polymarket, gdzie aktualnie szanse na recesję jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wyceniane są na czterdzieści pięć procent. Natomiast na co warto również zwrócić uwagę, no to fakt, że jeszcze przeszło tydzień temu, przed pauzą, jeżeli chodzi o wojnę handlową, ta szansa była wyceniana na ponad sześćdziesiąt procent. Idąc dalej, mamy kolejną pozytywną informację, a jest to wypowiedź płynąca od Bo Hainesa, czyli od jednego z dyrektorów sztabu Donalda Trumpa, który stwierdził, że klasa aktywów, yy, cyfrowych właśnie wchodzi w złotą erę. No i jest to nawiązanie do ostatniej zmiany polityki Stanów Zjednoczonych względem rynku kryptowalut, no bo tak kilka tygodni temu mówiliśmy sobie o ustawie stablecoinowej, no a teraz mamy również wycofanie przepisów, które zostały wprowadzone pod koniec kadencji Joe Bidena. No i były to przepisy uderzające dosyć mocno w rynek DeFi, mianowicie był tam jeden z przepisów mówiących o tym, że platformy DeFi muszą raportować wszystkie transakcje dla celów podatkowych, no a w ich przypadku było to z grubsza niemożliwe. Natomiast idąc dalej, mamy również pozytywną informację w odniesieniu od, do Ethereum, mianowicie S E C zaakceptował właśnie handel opcjami na rynkach spot, jeżeli chodzi o fundusze E T F właśnie na Ethereum.
No i ogólnie o handlu opcjami nie będziemy sobie teraz mówić, natomiast na pewno jest to pozytywny krok w stronę jeszcze większej adopcji rynku kryptowalut na rynku światowych finansów. No a idąc dalej, jakiś czas temu mówiliśmy sobie o rezygnacji Gary'ego Genslera, czyli jednego z przewodniczących S E C u, który był ogólnie znany na rynku kryptowalut z tego, że jest ich przeciwnikiem, no bo to właśnie za pośrednictwem tej osoby słyszeliśmy wiele wypowiedzi, że sam rynek kryptowalut jest to rynek tylko i wyłącznie skamerów, no a sam Bitcoin jest używany głównie do nielegalnych transakcji, no i tak to również pod panowaniem Gary'ego Genslera S E C można powiedzieć, że rozpoczął swego rodzaju wojnę z rynkiem kryptowalut, no bo cofając się jeszcze do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, praktycznie w każdym tygodniu mieliśmy informacje o potencjalnym rozpoczęciu śledztwa względem kolejnych projektów, natomiast teraz właśnie poznaliśmy nowego szefa S E C u, no i jest to pan Paul Atkins, no i tutaj bardzo ciekawa informacja jest taka, że sam aktualnie posiada prawie sześć milionów dolarów w kryptowalutach, także ogólnie jest to osoba stricte pro, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, także biorąc pod uwagę te ostatnie zmiany, no to można stwierdzić, że zapewne będzie to odpowiednia osoba na odpowiednim stanowisku. No i tak naprawdę jeżeli chodzi o S E C, no to pozostaje nam jeszcze pan Jerome Powell, który w ostatnim czasie odmówił Donaldowi Trumpowi obniżki stóp procentowych. No i tak od jakiegoś czasu w sieci pojawiają się potencjalne informacje, że Donald Trump będzie próbował zwolnić Jeroma Powella za sprawą Sądu Najwyższego. Oczywiście, czy ten plan się powiedzie i czy w ogóle Donald Trump ma taki plan, tego na tą chwilę stwierdzić nie jesteśmy w stanie, natomiast no, wszystkie te zmiany są jednak zmianami pozytywnymi, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. No a idąc dalej, biorąc pod uwagę informacje, o których powiedzieliśmy sobie we wcześniejszej części tego materiału, na pewno warto zwrócić uwagę na wyniki gospodarcze, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone w najbliższym tygodniu, ponieważ to również może być pewnego rodzaju katalizator do tego, aby Fed te stopy procentowe obniżył jednak już na spotkaniu majowym, a nie czekał jeszcze do połowy czerwca. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już wszystko. Jeżeli on Wam się podobał, no to ja tylko przypominam o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć!